Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur i dzisiaj, dzisiaj zdałem sobie sprawę z tego, że przy okazji oczywiście y, tego, że nagrywaliśmy ostatnio filmiki na temat, y, na temat Bowmorów, zdałem sobie sprawę z tego, że o ile stali oglądający kanał wiedzą, że Islay jest moim ulubionym regionem produkującym whisky w Szkocji. Wiadomo oczywiście, że regiony tak naprawdę nie mają nic do, nic do gadania, ponieważ i na Islay, tak bardzo znanej z dymnych whisky, są też destylarnie, które robią whisky niedymne, między innymi Bruichladdich czy, e, czy Bunnahabhain, czy też i Caol Ila, o której będzie dzisiaj, robi też whisky niedymne w jakimś tam procencie e, swojej produkcji, ale jednak najbardziej znana jest z tego, że robi whisky dymne. To o ile wiadomo, że kocham whisky z Islay, i whisky z Islay zrecenzowałem już, już kilka, kilka tuzinów, bo było kilka whisky z Bowmora, zresztą też i ostatnio było chyba z pół tuzina whisky z Bruichladdich, zresztą głównie, głównie w postaci różnych wersji Port Charlotte. Było kilka Ardbegów, było kilka Lagavulinów, było chyba z pół tuzina faktycznie i Laphroaigów w różnych wersjach, było kilka Kilchomanów, mam chyba jeszcze z osiem albo dziewięć różnych Kilchomanów do, do omówienia, było kilka Bunnahabhain i niedymnych parę miesięcy temu i też dymnych w postaci Toiteach A Dhà. To o ile z każdej z tych destylarni były omówione najbardziej sztandarowe produkty, które, które ta destylarnia produkuje, to w przypadku Caol Ili była tylko mowa o Caol Ili Moch. I to zresztą była mowa o Caol Ili Moch tak dawno temu, że to były jeszcze czasy, w których ja przedstawianie całej historii destylarni robiłem wewnątrz jednego filmu z, z omówieniem whisky z danej destylarni. Także była tylko Caol Ila Moch. I trzeba ten, te, tą sytuację zmienić jak najszybciej. Także będzie dzisiaj o Caol Ili dwunastoletniej, czyli tej najbardziej sztandarowej jednak whisky, whisky z tej destylarni. No, złapie aparat ostrość? Złapał ostrość w końcu. Ja mam taką dwieście, dwustu mililitrową butelkę, co można dać na plus dla destylarni, które należą do korporacji Diageo, takich jak właśnie Caol Ila, takich jak Oban, takich jak Clynelish, takich jak Lagavulin, ponieważ szesnastkę też czasami da się dostać w, w takich dwustu mililitrowych butelkach. Kilka różnych taliskerów da się w takich butelkach dostać, że nie trzeba wywalać pieniędzy na pełnowymiarową butelkę. Można sobie kupić albo taką dwusetę, albo takich dwuset kilka w zestawie. Dwunastoletnia Caol Ila. czterdzieści trzy procent alkoholu, filtrowana na zimno, z dodanymi barwnikami, mimo że mamy tutaj do czynienia z ciemnooliwkową butelką, która mogłaby sugerować, tak jak w przypadku Ardbega na przykład, że tych barwników nie będzie, ale niestety te barwniki są. Tak jak zresztą przy, przy okazji yy, Bunnahabhain w ciemnych butelkach też barwników nie ma i nie jest filtrowana na zimno. Ale cóż, Dwunastoletnia Caol Ila. Sama destylarnia znajduje się w miejscowości Port Askaig. Jest też taka nazwa, taka nazwa produktu whisky, która nazywa się Port Askaig. Ona jest, to jest whisky, um, whisky z nieznanej destylarni, sprzedawana przez, sprzedawana przez The Whisky Exchange, Master of Malt, The Whisky Exchange, którąś z tych niezależnych firm, pewnie przez Master of Malt w takim razie. Nieważne, jest taki produkt, który nazywa się Port Askaig. To jest od Elixir Distillers, więc to jest, więc to jest od, um, więc to jest od um, Whisky Exchange. Niemniej, Port Askaig na wyspie Islay, należąca do korporacji Diageo. E, od dwa tysiące drugiego roku na rynku jest ten produkt właśnie w postaci, w postaci dwunastoletniej wersji tej whisky. Sama destylarnia Caol Ila jest w stanie produkować około osiem milionów litrów alkoholu rocznie, więc jest to największa absolutnie pod względem produkcji destylarnia na Islay i jedna z top dziesięciu największych destylarni w ogóle w całej Szkocji. Jest to ogromna komercyjnie, ym, komercyjnie ym, produkująca komercyjne ilości whisky destylarnia. Oprócz tego, że sprzedają swoje single malty w kilku różnych wersjach, nie w specjalnie wielu wersjach, jak na destylarnię, która produkuje tak ogromną ilość whisky, ponieważ ta ogromna ilość whisky idzie do blendów, takich jak na przykład Johnnie Walker Black, czy też Johnnie Walker Double Black, do, do mieszek różnych innych blendów przy okazji też ze stajni Johnny'ego Walkera, czyli ze stajni Diageo, ale prawdopodobnie też idzie do takich marek whisky jak The Ileach, jak Finlaggan, jak Ben Bracken. Ponieważ produkując tak ogromną, ogromną ilość whisky, są w stanie pozwolić sobie na sprzedaż beczek do firm niezależnych lub też bardziej lub mniej zależnych, ale do różnych innych produktów. Oprócz tego mamy także, yy, mamy także sprzedaż do innych niedymnych blendów, ale także i yy, mamy, mamy produkcję różnych niedymnych blendów, ale także i składniki różnych innych blendów. I przy okazji destylarni Caol Ila, czy też warunkom pogodowym, które były w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku na Islay, które sprawiły, że na Islay była susza, nie można było produkować whisky przez jakiś czas. Coś musiało zastąpić Caol Ilę jako, jako tą destylarnię, która produkuje ten dymny wsad do różnych blendów i różnych produktów marki Diageo, i wtedy powstała dzięki temu Brora, która jest whisky, której chyba nikomu przedstawiać nie trzeba i jej wspaniałości też chyba nikomu przedstawiać nie trzeba. Także to, że w ogóle Brora istnieje i czy też istniała, czy też będzie znowu istniała niedługo, zawdzięczamy do pewnego stopnia właśnie Caol Ili. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku mamy przebudowę i mamy produkcję czegoś, co się nazywa Highland Malt. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku mamy produkcję pierwszej nietorfowej whisky, też pierwszą nietorfową whisky w ogóle na sprzedaż z Caol Ili, a nie tylko jej produkcji. W dwa tysiące drugim roku pojawia się portfel w postaci dwunastoletniej whisky, w postaci osiemnastoletniej whisky, w postaci whisky bez podanego wieku, ale sprzedawanej w mocy beczki. W dwa tysiące piątym roku zaczy-, zaczyna Caol Ila być w-, inkorporowywana w y, serię The Classic Malts of Scotland, czyli tego najbardziej sztandarowego chyba portfela z przekrojówką różnych whisky ze Szkocji, które oczywiście, e, oczywiście wszystkie są w portfelu korporacji Diageo. W dwa tysiące szóstym, siódmym roku pojawia się Caol Ila ośmioletnia w wersji niedymnej. Em, I w dwa tysiące jedenastym roku pojawia się dwunastka niedymna, nie ta, która będzie tutaj, bo tutaj będzie normalna, normalna, klasyczna dymna wersja. I w dwa tysiące jedenastym roku również pojawia się Caol Ila Moch, która już na kanale była bardzo dawno temu. Ta dwunastka pomiędzy dwa tysiące czwartym a dwa tysiące dziesiątym rokiem na International Wine and Spirits Competition dostaje cztery razy złoty medal. W dwa tysiące piętnastym roku na International um, Whisky Challenge dostaje pierwsze miejsce w kategorii single maltów do dwunastu lat. W dwa tysiące piętnastym roku również na Scotch Whisky Masters dostaje złoty medal w kategorii whisky z Islay do lat dwunastu. Także mamy tutaj potężną, potężną e, destylarnię, ogromny, y, ogromną popularność, ogromną popularność wśród wszystkich ludzi, którzy lubią dymne whisky. I Caol Ila dwunastoletnia to jest taki sztandar, do którego, do którego wraca bardzo dużo ludzi, szczególnie biorąc pod uwagę jej cenę, ponieważ w Wielkiej Brytanii trzydzieści siedem funtów, trzydzieści sześć funtów czasami można ją gdzieś wyrwać. W Polsce sto siedemdziesiąt pięć złotych to jest taka standardowa cena, natomiast bez problemu raczej da się ją w niektórych Kauflandach, Auchanach i innych takich sklepach wyrwać trochę taniej na promocji przy okazji jakichś świąt, czy Black Friday'ów, czy Wielkanocy, czy różnych innych rzutów. Na nosie mamy cytrusy. Bardzo dużo rzeczy w stylu trawa cytrynowa, w stylu cytryny, w stylu może nawet trochę limonki. Em, mamy trochę takiej rześkiej morskości, trochę, trochę bardzo, em, bardzo niewielkiej ilości dymu, która się tutaj objawia. Z jednej strony mamy whisky, która ma być taką sztandarową, bardzo mocno, bardzo mocno dymną whisky z Islay, ale ta dymność tutaj jednak objawia się bardziej w takiej soczystości, solankowości, morskości, mineralności, niż takim stricte dymie. Także rześki dym, cytrusy, zielone jabłka, jakieś takie gruszki, może troszeczkę bardziej kwaśne.
Nie taka ciężka, mocna medyczność, jaką znaleźlibyśmy na przykład w Laphroaigu. Dużo wanilii, dużo creme brulee, dużo takiego skojarzenia toffee, karmelowego, um, idącego w tym stylu. Może trochę Werther's Original albo czegoś, czegoś takiego. W tym wszystkim jest trochę takiej fajnej solankowej nuty, która kojarzy się z wypiekami. Oczywiście kojarzy się z jakimś takim chlebem z pajdą, ze smalcem, znaczy chlebem z pajdą, z pajdą z smalcem, ze smalcem, z pajdą z sol, słonym masłem albo ze smalcem właśnie. Um, ale też i trochę z skórką z oliwek, czy też z, z jakąś taką wytrawnością zielono-oliwkową. I to chyba tyle, co będzie na samym nosie. Zobaczymy, co będzie na języku. W zasadzie. Na języku całkiem sporo dymu, który zaczyna gryźć na samym początku. Mm. Potem pojawiają się te cytrusy, pojawiają się kwaśne jabłka, pojawiają się gruszki. Mm. Pojawia się takie maślane ciasto, z, pojawiają się maślane ciastka z mm, marmoladą. Taką fajną pomarańczową, gorzką, gorzkawą e, marmoladą, ale nie mylić tego z tym, że to jest stricte goryczkowa whisky. Kwaskowość też jak najbardziej się tutaj objawia. Trawa cytrynowa, zielone jabłka, w ogóle dużo cytrusów i dużo, em, dużo takiej jabłkowo-gruszkowej e, nuty tutaj się przejawia. Mamy drożdże, mamy słód, mamy trochę takiej, em, takiej pieprzności kojarzącej się z białym pieprzem i mamy trochę znowu tej wytrawności, która na nosie przy, przy, przywodziła mi na myśl bardziej skórki z oliwek, a na języku trochę bardziej, em, trochę bardziej przywodzi na myśl kapary. Kapary oczywiście w solance z dymem przy okazji, w, w, uwędzone kapary z solanki. Trochę medyczności, trochę jakichś takich bandaży kojarzących się mocno, yy, mocno z Laphroaigiem, ale niedużo. Troszeczkę jodyny, trochę mineralności, trochę rzeczy w tym stylu. Zdecydowanie bardziej yy, wyczuwalna dymność na języku niż na nosie. Yy, I, i finisz zaczął sobie już powoli uciekać. Zresztą zaczął sobie dosyć szybko uciekać. I tutaj jest y, moje główne wspomnienie, które mam z tej Caol Ili. Wspominałem ją jako bardziej medyczną. Nie piłem tego, tej, tej, tej whisky od, od ładnych kilku lat, wydaje mi się. Ta butelka też była kupiona jeszcze chyba przed pandemią, żeby, żeby do, do tematu Caol Ili wrócić, kiedy prawie została opróżniona, potem została odstawiona um, na bok, żeby, żeby zrobić recenzję i tak sobie przez jakiś czas stała, więc wydaje mi się, że dobre dwa lata Caol Ili nie piłem.
I kwestia jest taka. Jakby miała czterdzieści sześć procent, jakby nie była filtrowana na zimno, nie miała bar-, nie miała dodanych barwników, to barwniki to oczywiście tam pal licho tak naprawdę, ale, e, są one pewnym elementem takiej, e, kraftowości i takiej rzetelności produkcji, którego tutaj nie ma. E, nie wpływa on za bardzo, czy nie wpływa on, nie wpływa on wcale na smak oczywiście, a na smak będzie wpływała filtracja na zimno i będzie wpływał procent, w jakim to jest zabutelkowane. I tu jest ten sam problem, który mam z większością takich najbardziej sztandarowych właśnie whisky, e, z Islay. Lagavulin szesnastoletni, o ile bardzo smaczny, czterdzieści trzy procent to jest za mało, żeby pokazał pazura. Ośmioletni Lagavulin, który ma czterdzieści osiem procent, już pokazuje tego pazura dużo bardziej, a najbardziej pokazują pazura dwunastoletnie, y, Lagavuliny w mocy beczki. Jeżeli chodzi o Bowmory, no to było ostatnio czterdzieści procent w tych najbardziej sztandarowych, to jest dużo za mało, czterdzieści trzy procent w tych trochę mniej sztandarowych, to jest też ciągle za mało. No i w Laphroaigach czterdzieści procent tych najbardziej podstawowych to jest dużo za mało, czterdzieści osiem procent w tych trochę, trochę mniej podstawowych już zaczyna pokazywać pazura. I w Laphroaigu można na przykład dostać, y, Laphroaiga Quarter Cask, który ciągle wydaje mi się z takich budżetowych opcji whisky z Islay najlepszą whisky, jaką można, jaką można dostać w tym budżecie, powiedzmy tam do stu siedemdziesięciu do stu osiemdziesięciu złotych. Caol Ila, o ile jest destylarnią legendarną i dwunastka, o ile jest legendarnym produktem z tej legendarnej destylarni, nie można jej na pewno odmówić zasług w postaci przekonywania milionów konsumentów whisky, e, do dymnych, e, do dymnych whisky i wprowadzania ich w ten wspaniały świat whisky, e, whisky z Islay, ale, e, po jakimś czasie picia alkoholu jednak te czterdzieści trzy procent trąci trochę, trąci trochę po prostu rozwodnieniem. Nie jest to takie bardzo bezczelne rozwodnienie jak w przypadku, e, jak w przypadku czterdziestoprocentowych whisky, które się tutaj czasami zdarzają na kanale. Ale jak najbardziej jest to whisky, która się prosi o to, żeby było tutaj trochę gęściej, trochę więcej, trochę soczyściej, trochę bardziej, e, trochę bardziej po prostu. Także kiedyś jakbym mógł, to prawdopodobnie chciałbym to sobie ją, sobie ją porównać z tym ośmioletnim Port, Port Askaig, który ma prawie czterdzieści sześć procent, bo wydaje mi się, że tam te czterdzieści trzy procent jednak trochę bardziej robiło robotę, mimo tego, że whisky była młodsza. Mm, ale to tak. Legenda z Islay, legenda, która musiała się prędzej czy później pojawić na kanale. Trochę dziwnie, że nie pojawiła się na kanale dużo wcześniej, ale trudno, pojawia się teraz. W następnym odcinku będzie, e, będzie znowu Caol Ila, ale dużo, dużo starsza niż dwanaście lat, a na trzeci odcinek, e, z tej miniserii zostawimy sobie Caol Ilę w niezależnym bottlingu, dwunastoletnią, w której będzie tego pazura dużo, dużo więcej. Ale o tym sobie zobaczycie za jakiś czas, jak ym, wejdziecie sobie na kolejne odcinki. Także to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Caol Ila dwunastoletnia. Pozdrawiam. Mówił do Was Knur Konesur, Hamian Dochas, Gomilama Live.